Witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam na przygodę w Sudety Środkowe. Wybrałem się tutaj, żeby poszukać polskiej złotej jesieni. Na razie znalazłem polską mokrą jesień. No ale na moje poszukiwania mam czas do jutra. A dziś zaplanowałem biwak w pewnej chacie, która znajduje się w tych lasach. Żeby nie było zbyt łatwo, trasę zaplanowałem sobie częściowo po szlakach pieszych, także nie obędzie się bez wypychania roweru. Pogoda bardzo zmienna dzisiaj. Przed chwilą ulewa, którą przeczekałem pod wiatką. No a teraz słońce. A ja zbliżam się do mojego miejsca noclegu na dzisiejszą noc. Mam nadzieję, że chatkę, w której zaplanowałem nocleg, znajdę bez problemu. No i mam nadzieję, że będzie ona w takim stanie, że będę mógł w niej wygodnie przenocować.
Dotarłem do chatki. Chatka jest w bardzo dobrym stanie i bardzo chętnie wykorzystam ją na dzisiejszy biwak. Wyposażenie chatki jest skromne, ale jest wszystko, czego trzeba. Podniesione miejsce do spania. Jest stół, krzesła. No jak zwykle niestety w takich chatkach znajdą się jakieś śmieci, ale w tej chatce i tak nie jest źle. No i jest drabinka na wyższy poziom. Tu ktoś zostawił folię NRC. Spokojnie kilka osób też by się tu zmieściło. Mam jeszcze pół godziny do zachodu słońca, ale w zasadzie wszystko mam gotowe. Schronienie stoi. Sprzęt biwakowy muszę tylko rozpakować. Pójdę tylko do strumienia po wodę i w zasadzie resztę dzisiejszego wieczoru będę mógł spędzić w chatce.
Dzisiejszy nocleg od początku planowałem w chatce, ale mimo to mam ze sobą wszystkie elementy schronienia, no bo nigdy nie wiadomo, czy ta chatka będzie po pierwsze w stanie do użytku, a po drugie nie będzie na przykład zajęta. Także ja mam swój pełny ekwipunek biwakowy, to w takiej luksusowej wersji, łącznie z tym, że mam poduszkę. Już od dosyć długiego czasu poduszka zawsze ze mną jeździ. Także wszystko, co ze sobą zabrałem w tym jednym worku, to jest właśnie moje schronienie, moje rzeczy, które potrzebuję do noclegu i to jest ta poduszka, komplet bielizny do spania, taki skrawek podłogi pod materac, tak żeby zabezpieczyć materac przed ewentualną brudną albo uszkodzoną podłogą. Sam materac. No i oczywiście śpiwór. Tak jak wspominałem, mam jeszcze tarpa, ale dzisiaj oczywiście nie będę z niego korzystał. Moje posłanie jest gotowe. Kawałek podłogi, materac, śpiwór. No i poduszeczka dla komfortu, jak w domu.
Pogoda dzisiaj trochę ułożyła ten dzień. Miałem w planie pojeździć trochę dłużej, odwiedzić kilka punktów widokowych, ale przy tych warunkach to nie miało żadnego sensu. Chmury były bardzo nisko i nie byłoby żadnych widoków, ale prognoza na jutro jest bardzo obiecująca. No i wyszedł taki leniwy dzień i w sumie bardzo dobrze. Mogę posiedzieć sobie spokojnie w tej chatce. Trochę przewidując taką sytuację, zabrałem książkę. Taki leniwy wieczór to też całkiem niezła perspektywa.
Noc minęła spokojnie, ale było już trochę chłodno w nocy. Temperatura spadła do 5 stopni, czyli już się zbliżyłem do tego komfortu, do tej temperatury komfortu, którą gwarantuje mój śpiwór, a to oznacza, że najwyższy czas, żeby z szafy wyjąć śpiwór zimowy. A na śniadanie owsianka z liofilizowanymi malinami i herbata z takim samym dodatkiem. Wczoraj pogoda płatała figle, jak to w górach, było dosyć zmiennie. Chcę Wam powiedzieć dwa zdania o tym, jak się ubieram, jaki system stosuję na takie wyjazdy. Wczoraj było mimo wszystko cały czas dosyć ciepło, bo temperatura w ciągu dnia wahała się gdzieś w okolicach 12 stopni. Także jest to cały czas dosyć ciepło, szczególnie jeśli wykonujemy jakąś aktywność fizyczną, maszerujemy albo jedziemy na rowerze. Jedziemy na rowerze w górach. Dlatego ja w zasadzie przez cały dzień żonglowałem czterema warstwami. Pierwsza warstwa to była po prostu bielizna termiczna z długim rękawem. I tak naprawdę ona była za ciepła. Wystarczyłaby taka koszulka z krótkim rękawem. I to była warstwa, która była cały czas założona. Tej warstwy nie ruszałem, nie zdejmowałem. A oprócz tego miałem trzy warstwy i wszystkie te trzy warstwy to były kurtki. Podstawowa kurtka, w której jechałem w zasadzie cały czas, to była wiatrówka, tak zwany windshirt, czyli bardzo lekka kurtka, bardzo lekka kurtka, bardzo niewielka po spakowaniu, której głównym zadaniem jest ochrona przed wiatrem. Ta kurtka nie jest wodoodporna, ona ochroni nas przed mrzawką, ale to nie jest jej funkcja. Jej głównym zadaniem jest ochrona przed wiatrem. Także ona ma nas bardzo dobrze chronić przed wiatrem i bardzo dobrze odprowadzać wilgoć, którą produkuje nasze ciało w trakcie wysiłku. I z tego zadania wywiązuje się doskonale. Kolejna kurtka, no to kurtka właśnie wodoodporna, zakładana w momencie, kiedy opad deszczu się zwiększy. No i trzecia kurtka, tak zwana warstwa docieplająca, to jest kurtka puchowa, którą mam na sobie i to jest właśnie kurtka, którą zakładam już na postoju albo już na miejscu biwaku. Ta kurtka nie jest używana w trakcie aktywności. I ten zestaw bardzo dobrze sprawdza się właśnie w takich warunkach, jakie w tej chwili panują w terenie.
No to ruszam dalej na szlak. Niestety prognoza się nie sprawdza, miało być dzisiaj słonecznie. Na razie zachmurzenie jest w zasadzie całkowite. Jadę do pierwszego punktu widokowego. No ale nie mam jakichś wielkich nadziei. No coś się dzieje na tym niebie, coś się dzieje. Może jeszcze jest szansa zobaczyć to, po co tutaj przyjechałem. Moja przygoda w Sudetach Środkowych powoli dobiega końca. No, nie miałem szczególnego szczęścia do pogody, ale to, co zobaczyłem, na pewno sprawia, że chcę tu wrócić. I to na pewno na rowerze, bo te ścieżki tutaj, te puste asfalty, spokojne asfalty bez dużego ruchu samochodowego bardzo do tego zachęcają. Dziękuję za wasze wsparcie. Możecie wspierać kanał bushcraftowy, robiąc zakupy w sklepie bushcraftowy.pl i zostając patronem w serwisie Patronite. Jeśli bardziej interesuje Was tematyka rowerowa, jak się pakować na takie wyjazdy, to zapraszam na kanał Mikroprzygody, tam zdecydowanie więcej szczegółów rowerowych. Także za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Do zobaczenia następnym razem.